Wczorajszy dzień to był praktycznie cały grzbiet lasocki. Oczywiście Karkonosze, no nie? Dzisiaj dzień drugi naszej wędrówki, ciąg dalszy Karkonoszy, natomiast postaramy się ten grzbiet kowarski dzisiaj zobaczyć. Troszeczkę inaczej, bo my sobie pójdziemy dzisiaj do Jelenki szlakiem żółtym. Wydłużymy troszeczkę trasę, ale wydaje mi się, że raz, że to jest szlak bardzo rzadko uczęszczany, przynajmniej tutaj w tej pierwszej części, bo później jest to droga szutrowa, taka dojazdowa do, do, do samego schroniska, ale no, wydaje mi się, zawsze będzie to inaczej, no nie? Natomiast tam około cztery i pół kilometra. Także myślę tak, no do półtorej godzinki spokojnym takim spacerkiem sobie lajtowo, no nie, jak to na tych wycieczkach jest.
Spokojnie, lajtowo.
No, pójdziemy sobie do, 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 do Jelenki. Tam jak zobaczę, która będzie godzina, no ale planuję tak czterdzieści pięć, no maksymalnie do godzinki przerwy sobie zrobić. No i później już skalny stół, czyli najwyższy punkt tego grzbietu, prawie tysiąc trzysta metrów prawie, czyli właśnie najwyższy, najwyższy szczyt, można powiedzieć, grzbietu Kowarskiego. No i później tak stromo już żółtym szlakiem z tego, z tego skalnego stołu będziemy się kierować w stronę Budnik. Tam dokonamy podziału majątku, prawda? Ci, co chcą, pójdą do Karpacza, ci, co chcą, pójdą ze mną do Kowar, przez Jedlinki jeszcze, prawda? I y, zobaczymy, jak to czasowo będzie.
O, to ja pójdę do Karpacza.
Jeszcze w Budnikach zrobimy sobie też taką króciutką przerwę, prawda? Te, w tej wiatce tam sobie chwileczkę posiedzimy, tam, no myślę, te naście minut jakoś się uda wysupłać. No i stamtąd już cztery kilometry, może z takim niewielkim haczykiem będziemy mieć do przystanku kolejowego w Kowarach, z którego to planujemy, wy planujecie, bo ja jeszcze do domu będę musiał wrócić do Kowar, ale wy planujecie o godzinie piętnastej trzydzieści cztery wrócić do Jeleniej Góry. Tak się umawiamy? Tak? Tak.
Andrzej jest
Wiele lat chodziłem na święto przewodnickie dziesiątego sierpnia, jeszcze wtedy nie byłem przewodnikiem sudeckim i zaczynaliśmy zawsze naszą trasę od Wangu i tędy kończyliśmy właśnie i do Kowar sobie schodziliśmy przez Okraj. I ja, tak, i, i tu już jak oczywiście mieliśmy tam swoje zawartości w plecakach różne, plus schroniska na trasie. I tutaj już jak tak troszeczkę byliśmy zmęczeni, nasze stopy były zmęczone, to w tym strumyku właśnie robiliśmy sobie tak kilkanaście minut przerwy. Skarpety, buty, wszystko się zdejmowało i takie było chłodzenie nóżek.
Tak, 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 tak.
Wiesz, nie zlecam nikomu kręcenia pokrętłami, nie? To mój manual.
Ten taki domek myśliwski. W tej chwili jest już to schronisko, jest to schronisko prywatne. Yy, tak jak widzicie, bufet, to zabudowanie, jeszcze takie pozostałości właśnie tego, tego takiego yy, stylu, można powiedzieć, myśliwskiego, yy, no mamy do dnia dzisiejszego. To jest troszeczkę unowocześnione.
Ściągaj swoją dziewczynę, w sklepie, zaraz wracam.
Oj, będzie całowanie dzisiaj na koniec wycieczki, dziewczyny. Za pogodę.
Do widzenia. Pa, pa. Do następnego. Do widzenia.